Witam w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Kochany YouTubie, Suki to postać z Avatara, proszę nie banuj filmiku. Oj, wielu z was czekało na ten moment. Czemu to? Suki pojawiała się niemal od samego początku ankiet i dopiero teraz dostała się, zajmując drugie miejsce w ankiecie. No i wspaniale. Oto przed wami, kim była Suki. Kochana Sokki, wspaniała wojowniczka Kyoshi i blokerka Chi. Zapraszam do oglądania. Suki była rdzenną mieszkanką wysp Kyoshi. Nie posiadamy danych jej rodzicieli, lecz wiemy, że od 8 roku życia szlifowała swoje umiejętności walki, aby zostać w przyszłości wojowniczką Kyoshi. Tak też się staje i przejmuje nawet nad nimi dowództwo. Pilnuje wyspy przed wszelkimi wrogami z narodu ognia oraz szpiegami. Los Suki zmienia się wraz z spotkaniem drużyny Awatara. Z początku mieszkańcy wyspy biorą ich za intruzów i szpiegów, lecz szybko zostaje to sprostowane. Po wizycie Aanga, ona jak i jej najlepsze wojowniczki wyruszają w świat, by pomóc w walce z narodem ognia. Trzeba wspomnieć też, że w tamtym czasie zakochuje się w Sokce podczas wspólnych treningów. Jej podróż zostaje dość dokładnie przedstawiona w serialu, więc jak to zwykle robię, ostro skrócę jej historię w nim zawartą. No więc, pomaga w obsługiwaniu uchodźców, pracując przy ochronie Zatoki Pełni Księżyca. Tam ponownie spotyka drużynę Awatara i pomaga im przedostać się poprzez wężową groblę. Później odnajduje zaginionego Appę, lecz ma pecha i natrafia na Azulę Mei oraz Ty Lee. Dzielnym wojowniczkom z oddziału Suki nie udaje się odeprzeć Księżniczki Ognia, w czego następstwie jest upadek całego Ba Sing Se. Jedna mała porażka staje się początkiem ogromnej klęski. Potem zostaje wtrącona do więzienia Wrzącej Skały. Dzięki pomocy Zuko oraz swego ukochanego Sokki, uciekając, uwalniając Hakodę, przywódcę południowego plemienia wody. Dochodzimy więc tym samym do końca. Suki zostaje stałą członkinią drużyny Aanga i podróżuje wraz z nimi aż do samego finału, to znaczy przylotu komety Sozina i pojedynku Aanga z potężnym władcą ognia. Uwalnia wszystkie swoje siostry miecza z więzienia oraz przyjmuje Ty Lee do wojowniczek Kyoshi. Tym samym uczy się od niej podstaw technik blokady chi. Całkiem nieźle. Co po Wielkiej Wojnie? Cały oddział wojowniczek zostaje przydzielony do obrony nowego władcy ognia, czyli Zuko. Ma za zadanie bronić monarchy po nieudanym zamachu zabójcy o imieniu Kori. W dalszych przygodach ujawnia przed Mei, iż Zuko potajemnie spotyka się ze swym ojcem, co jest początkiem kryzysu pomiędzy Mei a Zuko. Jest to częścią historii szukania Ursy, to jest matki Zuko. Skąd za to wiemy, że opanowała w pewnym stopniu blokadę Chi? W darmowym komiksie napisanym z okazji darmowego Dnia Komiksów z roku 2014 ukazał się komiks pod tytułem Shells, czyli muszelki. Tam na agresywnym właścicielu sklepiku z wspomnianymi muszelkami stosuje właśnie technikę blokady. Co dalej? Otóż historia z nową społecznością Ozaja. Tam bierze czynny udział w obronie przed dość dużą zorganizowaną rebelią przeciw Zuko. Wraz ze swoimi przyjaciółkami dzielnie broni Władcy Ognia przed nieraz wielokrotnie przewyższającymi siłami wroga. Ostatecznie udaje im się stłumić rebelię oraz rozbić nową społeczność Ozaja. Na koniec zostają wszystkie zaproszone do królewskiego pałacu, by otrzymać pochwałę za ich świetną, honorową służbę w obronie stanu, jak i pokoju na świecie. To na razie ostatni raz, gdy słyszymy o Suki. Dokonała wspaniałych rzeczy. Zawsze wykorzystywała maksymalnie swe umiejętności, by pomagać innym. Była asertywna i nie bała się wyrażać swoich odczuć. Lojalna, honorowa oraz twarda kobieta. Ukochana Sokki, którego najprawdopodobniej została żoną, krótko po wydarzeniach z komiksu, lecz niestety nie zostało to w pełni jeszcze potwierdzone. Jej umiejętności walki stały na najwyższym poziomie. Zwinnością oraz sztukami opanowania broni nie miała niemal sobie równych. Uczy się też blokady chi, co daje jej więcej prestiżu. Kultywowała też cały czas tradycję swojej wyspy i wojowniczek Kyoshi, przywdziewając ich wszędzie rozpoznawalny strój. Sokka był naprawdę wielkim szczęściarzem, że pokochała go taka dziewczyna, nie sądzicie? No i dobra, raczej temat wyczerpany. No to teraz ciekawostki. Suki po pierwszym wystąpieniu w serialu nie miała pojawić się nigdy więcej. Całe szczęście fani wywalczyli jej późniejsze pojawienie się w księgach drugiej oraz trzeciej. Stała się też oficjalnie członkinią drużyny Awatara. Twórcy żartowali, że w okresie młodzieńczym raz była na randce z kolesiem piana z ust. Imię Suki w rosyjskiej wersji Legend Aanga jest czytane w pierwszym sezonie jako Suzuki, a w następnych Zuki. Czemu? No cóż, byli bardziej wyczuleni na negatywne znaczenie tego słowa w przeciwieństwie do Polaków. Jak się okazało, nigdy nie dowiedziała się od ukochanego, co się tak naprawdę stało z Yue. Było to zbyt bolesne dla naszego Sokki. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że dobrze przedstawiłem wam postać, jaką była wojowniczka Kyoshi Suki. Zapraszam do wypełniania kolejnej ankiety z kronik na mojej zakładce społeczności. Link macie też w opisie. Jeżeli chcecie spełnić me marzenia i pomóc wbić 100 tysięcy subów, to wiecie, co robić z czerwonym przyciskiem. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Na razie! Czekałeś, to trzymaj, mój kamracie. Oto losowa ciekawostka. W niesławnym filmie kinowym Ostatni Władca Wiatru miała wystąpić Suki wraz z wojowniczkami Kyoshi. Niestety wszystkie sceny z ich udziałem zostały wycięte.